Partnerem Śląsknetu podczas zgrupowania w Hiszpanii jest Uniwertrans.
Niedzielne popołudnie upływa zawodnikom Śląska Wrocław pod znakiem przygotowań do jutrzejszego sparingu. Trójkolorowi zmierzą się w nim z Olimpiją Lublana, drużyną ze Słowenii. To będzie drugi sparing na obozie przygotowawczym w San Pedro del Pinatar. Wczoraj wrocławianie zagrali z węgierskim Újpestem mecz zremisowany 0-0. Teraz zawodnicy pod okiem trenera od przygotowania fizycznego ćwiczą na siłowni, potem udadzą się na boisko, gdzie będą zajęcia taktyczne, ostatnie szlify przed tym spotkaniem jutrzejszym. Teraz rozciąganie, odpowiednie ćwiczenia, mobilizacja po to, żeby jutro być jak najlepiej przygotowanym. Wczoraj piłkarze rozegrali pierwszy sparing w Hiszpanii. Jak może go pan ocenić, bo też widzieliśmy, że oglądał go z trybun.
No przede wszystkim poprawiliśmy, myślę, że taką grę kompaktem. To, że mamy pomysł i ten pomysł widać. Pilnujemy przede wszystkim przestrzeni między liniami, między poszczególnymi pozycjami. To było widoczne wczoraj. Pracowaliśmy bardzo dobrze, więc jeśli chodzi o organizację gry, to na pewno myślę, że sztab szkoleniowy może być z tego zadowolony, ale pamiętajmy o tym, że remisami na pewno nie wydostaniemy się z tego miejsca, w którym jesteśmy, więc absolutnie nie jesteśmy w 100% zadowoleni z tego wyniku.
Zwrotem z tenisa ziemnego. Quiet, please.
Po zakończonym spotkaniu rozmawialiśmy m.in. z Simeonem Petrowem, który powiedział, że ta gra defensywna wygląda coraz lepiej, że też skupiają się zawodnicy w większej mierze na rozgrywaniu akcji od tyłu, od obrony, odbudowaniu powoli tych akcji ofensywnych. To też był jeden z wymogów, który chcieliście poprawić przed rundą wiosenną, żeby ta gra w obronie wyglądała lepiej.
Znaczy przede wszystkim, żeby gra lepiej wyglądała, to niekoniecznie musimy być i dominować przy piłce, tak? Wydaje mi się, że przede wszystkim co chcieliśmy poprawić, to porządek. Nie tylko w strukturze gry obronnej, ale też w pomocy i w ataku, bo ja nie ukrywam, że nasz najwyżej wysunięty zawodnik, czyli napastnik, od niego praktycznie zaczynamy obronę, a to, że próbujemy rozgrywać akcję od tyłu, to przede wszystkim jest nauka nowych nawyków, które mają wejść w krew zawodnikom. Mają przede wszystkim złapać pewność siebie, bo tego nam brakowało w ostatnich meczach rundy jesiennej i myślę, że tu przede wszystkim nad tym mocno pracujemy.
Jak można by ocenić Marka Linaresa, który rozpoczął wczoraj mecz od pierwszej minuty i wyglądał naprawdę solidnie?
No to myślę, że już nic dodać, nic ująć. To jest mecz towarzyski, pierwszy mecz Marka. Myślę, że fajnie się wkomponował, taką pewnością siebie. Bardzo często był wykorzystywany przy wznawianiu gry od bramki, więc to jest dla mnie dobry sygnał, że drużyna zaczyna mu wierzyć. A umówmy się, że to powinno wyglądać z tygodnia na tydzień coraz lepiej.
Jutro kolejny sparring z drużyną ze Słowenii, z Olimpiją Lublana. Wystąpi w drużynie Śląska jakiś nowy zawodnik. Nie dopytuję o personalia, tylko o to, czy uda się ten transfer dopiąć, że i dojdzie on faktycznie do skutku.
Robimy wszystko, żeby to dzisiaj się zadziało. Jesteśmy, powiedzmy, bardzo, bardzo blisko, ale w piłce nożnej różne rzeczy się zdarzają. Nie skupiam się na tym, że on musi już jutro zagrać, bo też pamiętajmy, że trener, sztab szkoleniowy muszą go odpowiednio wkomponować, zaaplikować mu odpowiednią dawkę minut na boisku, więc dla mnie najważniejsze jest to, żeby on po prostu z nami podpisał tą umowę i żebyśmy kolejny, że tak powiem, kolejną pozycję sobie odkreślili. No i byli od tego tą jedną jakość zawodnika jeszcze lepsi.
Powiedział Pan o odkreśleniu tej jednej pozycji. Jaka to będzie?
No nie ukrywam, że priorytetem od samego początku był napastnik i to będzie napastnik.
How can you describe today training?
It was a light session today. Obviously, we've got a game tomorrow again, so just more tactical, getting us ready for the game tomorrow, and yeah, not too tough. So yeah. <laughs> Okay, yeah. No, there was a lot of positives that we can take from the game, definitely. We created quite a few chances. I feel like we played very well, especially second half, that we were creating, getting up the pitch, and yeah, I feel like with the way we're playing, I can express myself a lot more, and I feel like I did that yesterday. So yeah, I'm happy after that.
Do you feel that you are in good condition?
Yeah, 100%. I feel very fit. I feel good. I feel fast. I feel sharp. So yeah, that's what I need.
Tomorrow Śląsk will play second match against Olimpija Ljubljana.
Yeah. I
What is the mood in the team?
feel like the mood is good. I feel like <laughs> we're all happy. Like we all know what we need to do. We know, like, of course, like we're in a tough situation right now, but we're confident in the work that we're doing every day on the training pitch. I feel like we can see improvement every single day, and yeah, I feel like we're all in like a positive mood to know that we have the quality to do what we need to do to get out of this situation.
How can you describe a new coach, Ante Simundza?
I feel like very, very tactical. I feel like he wants us to play in a certain way, and he has his own ways and own tactics, and it's good. I feel like we need, of course, like someone that's going to tell us exactly what they want to do, a bit of experience as well. And yeah, I feel like we're playing well. So yeah.
Do you feel a little bit exhausted after these days?
Yeah, look, it's normal pre-season, like you got a lot of work to do, but nah, nothing that I've not experienced before. So yeah, I feel good.
Za wami niedzielny trening był bardziej lekki w porównaniu do tych poprzednich, bo jednak rozegraliście wczoraj sparring z węgierską drużyną Újpest.
Tak, rozegraliśmy 60, zaplanowane było pierwsza jedenastka zagra 60 minut, więc dzisiaj taki dzień już znowu przygotowania do kolejnego meczu, więc dużo energii, dużo, każdy chce się pokazać z lepszej strony, no i każdy walczy o podstawową jedenastkę, więc tutaj każdy dba o swoje zdrowie, najważniejsze i walczysz, nie?
Jak czujesz się pod kątem fizycznym po tym spotkaniu i po tych dniach treningowych?
Bardzo dobrze, bo po meczu zrobiłem wszystko, żeby dzisiaj być świeżym. Chodzi, że mieliśmy zimną wodę, masaże, dbają o nas na najwyższym poziomie. Te boiska też są bardzo dobre, więc nie odczuwasz tego jakby pod takim kątem bardzo zmęczeniowym, więc zrobiłem wszystko, żeby dzisiaj być w najlepszej formie i dzisiaj też, żeby jutro też potwierdzić to i krok po kroku, nie?
Patrząc na skład tego wczorajszego meczu, spora część kibiców mogła być zaskoczona, że wyszedłeś na boisko jako środkowy obrońca. Taki ma plan na ciebie trener Simundza, czy jednak to jest taki po prostu eksperyment sparingowy?
Nie wiem, na razie wszystko próbuję. Też ja jestem takim zawodnikiem, ja pokazałem w tym sezonie, nie przyszłym, że mogę zagrać na każdej pozycji, więc tutaj trener widzi mnie na nowej pozycji, więc ja walczę o swoje każdego dnia i zobaczymy, co to przyniesie. Ja nie jestem zawsze, gdzie trener będzie mi kazał grać, tam pójdę i będę grał, więc powoli, powoli na początku też gdzieś tam nowe zasady, to trzeba od razu łapać i mamy dużo tych przedmeczowych i pomeczowych analiz, więc tutaj trzeba pracować i zobaczymy, jak dalej, nie?
Powiedziałeś, że zagrasz tam, gdzie będzie chciał trener, gdzie trener będzie cię widział, ale jak czujesz się właśnie jako środkowy obrońca w porównaniu do gry na boku obrony?
Nie wiem, myślę, że taka obrońca to więc myślisz moim zdaniem tutaj więcej o takich aspektach Żeby cię nikt nie biegł za plecy, dużo, dużo nowych elementów, więc nie wiem, dla mnie ja czuję się, mogę zagrać i pomocnika, więc dla mnie to też nie ma żadnym zaskoczeniem, bo grałem na tym, grałem i w Legii, grałem w innych klubach na środkowym obrońcy, więc dla mnie to nie jest zaskoczeniem, tylko trzeba przypomnieć i myślę, że krok po kroku, mecz po meczu będę grał jak najwięcej i jak najlepiej.
Jutro kolejne spotkanie, drugi sparring. Czujecie, że będzie rywal bardziej wymagający, bo jednak gra w europejskich pucharach, zakwalifikował się do fazy pucharowej i czy będzie to troszkę wyższy poziom niż Újpest?
Właśnie teraz dostałem informację, że to jest taki rywal. Nie, ja nie śledziłem za takimi zespołami, więc tutaj podchodzę do każdego meczu z szacunkiem do rywala, bo każdy przygotuje się do meczu poważnie, więc, bo każdy walczy o swoją podstawową jedenastkę, więc każdy wie, o co to chodzi. Gramy, musimy się przygotować jak najlepiej, więc co trener wymaga i musi się oczekiwa od nas, więc na spokojnie tutaj trzeba krok po kroku i uważam, że idziemy do przodu w dobrym kierunku.
Czujesz, że w tej rundzie wiosennej dostaniesz więcej szans, że będziesz więcej minut rozgrywał w Ekstraklasie?
Tak, czuję, że tak, bo dużo uświadomiłem, że swoich rzecz, porozmawiałem z trenerem i myślę, że na spokojnie uważam, że tutaj będę walczył o to, żeby wygrać jak najwięcej, bo chcę tego, pokazać się z najlepszej strony, bo taki wielki klub zasługuje być na wysokich poziomach, na wysokim miejscu, a nie w takim jakim miejscu, bo nikt z tego się nie zgadza, gdzie jesteśmy, więc od siebie oczekuję, bo podniosłem tą plankę jak najwyższą w tamtym sezonie, więc też chcę do niej wrócić i w każdym meczu wygrywać, być takim zwycięzcą, więc zwycięzcą i pracuję nad tym, nie?
Jak mógłby trener opisać to, co dzisiaj się działo i na boisku, i na siłowni?
Na pewno to był taki dzień troszkę przejściowy, ponieważ graliśmy wczoraj mecz, jutro mamy kolejne spotkanie i zależy nam, żeby każdy z zawodników był gotowy do jutrzejszego spotkania.
A jak sztab szkoleniowy jest zadowolony po tym wczorajszym sparingu? Mecz zakończony bezbramkowym remisem i z czego najbardziej sztab był właśnie zadowolony?
Na pewno przede wszystkim widać całościowy postęp, bo tutaj bez dwóch zdań trzeba to powiedzieć, że robimy te kroki naprzód.
Ale stricte, żebyśmy byli dokładnie z czegoś zadowolonym, to do tego bym podchodził spokojnie. Całościowo było lepiej, to jest w tym momencie dla nas najważniejsze.
A jak mógłby trener ocenić tą współpracę z tym sztabem szkoleniowym, z trenerem Simundżą, bo jest trener jedynym Polakiem właśnie w tym składzie?
No, prawda jest taka, że ja się uczę się każdego dnia, uczę się pracy w tym sztabie, a to, co takie jest chyba najistotniejsze w tym wszystkim, to te ciągłe wymagania ze strony trenera w stosunku do każdego. Ja sam muszę być w 100% skoncentrowany w każdej minucie treningu, bo wiem, że trener wymaga tego ode mnie, wymaga tego od innych członków sztabu i przede wszystkim od zawodników.
Są już jakieś określone wymagania na to jutrzejsze spotkanie, bo zmierzycie się chyba z trochę lepszą drużyną, która gra w europejskich pucharach, która jest liderem w swojej lidze.
No, czy lepsza, to na pewno zobaczymy jutro, bo to wszystko zweryfikuje boisko, ale na pewno konkretnego planu na jutro w kontekście jedenastki, w kontekście pomysłu na spotkanie to trener podejmie na wieczornym spotkaniu, ponieważ dopiero skończyliśmy jednostkę treningową, a tutaj działamy i trener decyduje z treningu na trening, ocenia zawodników po każdym treningu.
Jak wyglądają tak ogólnie zawodnicy? Bo jednak w rundzie jesiennej dużym zarzutem było to, że drużyna mało biega, że jest źle przygotowana pod kątem fizycznym. Skupiacie się też na tym, żeby lepiej to wyglądało?
To, co jest takie najistotniejsze w tym wszystkim, to praktycznie w ogóle nie wracamy do tego, co było. To na każdym kroku gdzieś od samego początku trener nam powtarzał i tutaj na pewno nie myślimy o tym, co było, nie wracamy do spotkań, które już się odbyły. A jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne, to wiadomo, jest to coś bardzo istotnego w piłce nożnej, ale my też pamiętamy, że to jest jedna ze składowych i pracując nad motoryką nie zapominamy o tych wszystkich innych rzeczach wokół.